Cześć, witam wszystkich. Kolejny dzień, w sumie kolejny piękny dzień i kolejne przygody. Pewnie poznajecie to stanowisko i wiecie, co się szykuje. Także zaczynamy. Z tego co widać, mamy już kilka wygranych licytacji za sobą. Kolekcja się powiększa coraz bardziej, ale to co? Długo gadać nie zamierzam. Przenosimy się o dokładnie tutaj i bierzemy się za sprawdzanie. To co? Na pierwszy odstrzał może pójdzie ta piękna monetka. Jest to oryginał. Zakupiłem ją ze sklepu Niemczyk i jest to oryginał. Wydaje mi się, że taka firma jak Niemczyk nie pozwoli sobie na żadne fałszowanie czy wysyłanie falsów bez wcześniejszego poinformowania nabywcy o tym. Nakład wynosi 30 100 sztuk i cena takiej monetki w tym stanie oscyluje w granicy 149 zł. Kolejna moneta do omówienia jest to 2 złote z 1972 roku. Nakład tej monety wynosi równo 3 miliony sztuk. Z tego co pamiętam, jest to najrzadsza moneta z tych jagódek. I w tym stanie wartość oscyluje mniej więcej w granicach 29 zł. Myślę, że czyszczeniem zajmę się później. Zawsze to będzie materiał na jakiegoś shorta, także czemu by nie skorzystać. Myślę, że najlepsze zostawimy na koniec. Także przyszedł czas na współczesne monety. Woreczek menniczy, 50-groszówka z 2019 roku. Wartość tego woreczka, jak już zdążyliście zobaczyć, jest to 50 zł. I pewnie się zastanawiacie, co w tym takiego ciekawego, że opłacało się to kupić. Powiem tak. Po pierwsze, jest to woreczek menniczy. Żadna z tych monet nie była w obiegu. A po drugie, dajcie mi chwileczkę.
Ok, wróciliśmy po chwili. I tak, <laughs> jedyne co z magnesu udało mi się znaleźć, to to. Mniejsza z tym. Omawiamy teraz monetki. Zastanawiacie się, czemu chciałbym mieć w swojej kolekcji coś takiego. Po pierwsze, jest to woreczek menniczy, więc żadna z tych monet nie była w obiegu. A po drugie, jest to bardzo rzadki rocznik. I zastanawiacie się, po co mi magnes, skoro monety wychodzą w miedzioniklu. No i tak, w 2019 roku Mennica Polska wypuściła monety stalowe, żelazne, magnetyczne, powlekane miedzioniklem i jest to rok z najmniejszym nakładem. Milion sztuk, więc bardzo mało. Jak widać, wszystkie monetki się przyciągają. Jestem w sumie bardzo zadowolony, że są w woreczku menniczym. O, dokładnie. Posiadam 200 sztuk tych monet z miliona, więc podejrzewam, że za parę dziesiąt lat te monety wartością mogą dorównywać monecie z PRL-u o takim samym nakładzie. Jest to złotówka z 1967 i w dobrym stanie taka złotóweczka kosztuje 120 zł. Kolejna moneta, może najtańsza pod względem wartości. Weźmy sobie, o dokładnie to. Jest to jeden fenig z 1918 roku. Jest to Królestwo Polskie. Nakład takiej monety wynosi 7 864 000 sztuk. Cena tej monety oscyluje w granicach 22-23 zł, ale że jest ona w slabie, wydaje mi się, że na spokojnie mogłaby osiągnąć dwukrotność swojej ceny, czyli liczmy na spokojnie 40 zł. Kolejna ciekawa moneta. Jest to moneta Zakonu Krzyżackiego Brakteat. Moneta jest bez daty, więc no tak szczerze nie powiem nic ciekawego o tej monecie, bo po prostu się nie znam wystarczająco. Macie tutaj zbliżenie. Jeśli ktoś byłby w stanie rozszyfrować, co to jest za moneta, byłbym bardzo wdzięczny. Jest to ciężkie, bo robiłem już zdjęcia, wrzucałem na Google i jak do tej pory nie udało mi się znaleźć choćby jednej informacji, co to może być. Skoro jest zamknięta w czymś takim, wydaje mi się, że no, Powinien być to oryginał. Dałem za to 40 zł na licytacji, więc póki co tą monetę wyceniam na 40 zł. Kolejna bardzo ciekawa moneta. 5 zł z 1936 roku. Tak samo zamknięta w slabie. Bardzo mnie to cieszy, bo podejrzewam, że no tak jak już wcześniej mówiłem, nie ma możliwości podrobienia czegoś takiego. No znaczy, no, zawsze jest jakaś możliwość. Ale tak czy siak. Moneta srebrna. Nakład tej monety wynosi 1 000 000 sztuk, więc samo to już daje jej wartość. Cena takiej monety oscyluje w granicy 271 zł. Oddaliliśmy delikatnie kamerę, ponieważ jest teraz coś dużego, a mianowicie jest to worek menniczy Narodowego Banku Polskiego. Tak jak widać, jest oryginalnie zapieczętowany. Tak samo wygrałem go na licytacji za 140 zł, 140 zł, albo 140, albo 160. Dokładnej ceny Wam już nie podam, bo po prostu nie pamiętam. Dość dawno go kupiłem, tylko po prostu zbierałem te wszystkie monety w całość, żeby nakręcić jakąś część filmu o tym i więcej po prostu się wypowiedzieć. Tak czy siak. Bierzemy, otwieramy i już patrzymy, co jest w środku. Tak więc plombę udało się ściągnąć bez rozwalania woreczka, także super. W środku znajduje się 16 woreczków po 500 monet w środku każda. Monety są od początku produkcji do 2023 roku. Istnieje no, w sumie chyba spora szansa na znalezienie jakiegoś destruktu, czy chociażby jakiejś odwrotki, ale nie wiem, czy jest sens po prostu sprawdzać te 8000 monet. Tak czy siak, no, fajnie jest mieć taki worek menniczy w swojej kolekcji. Na pewno nie zamierzam go sprzedawać. Zamknę go. Plomba jest jeszcze w sumie cała.
Myślę, że jest to kolejny fajny element mojej kolekcji. Omówienie ostatnich wygranych licytacji mamy już za sobą. Fajnie jest powiększyć swoją kolekcję właśnie o takie monety. Jestem bardzo zadowolony z tego. W dniu jutrzejszym wybieram się na poszukiwania. Dostałem zaproszenie. No to witam kolejnego dnia. Szykujemy się do wyjazdu. Auto już chyba mniej więcej mam zapakowane. Już patrzymy. Plecak <clears throat> mamy. Swoją drogą plastikowe opakowania. Idealne organizery do bagażnika. Serio. W środku już nie wiem, czy to podniosę. O, idealnie jedno w drugie wchodzi. Myślę, że jeszcze tutaj gdzieś po bokach by się przydały jakieś uchwyty. I jako pudełeczko do bagażnika idealna sprawa. Lecę jeszcze po czapkę i w sumie możemy jechać. O, na poszukiwania bez wykrywacza. Jak się człowiek śpieszy, to wszystkiego zapomni. Dobra, teraz już przynajmniej jestem pewny, że mamy wszystko. To jazda. Dojechaliśmy. Mamy wszystko gotowe. Swoją drogą fajne widoki. Tutaj w oddali jest kamieniołom. Czekamy na resztę grupy. W sumie to chyba można się już przebierać, szykować. Zastanawiam się jeszcze, czy brać ze sobą dużą łopatę, czy tą, co w sumie wczoraj wykułem, <laughs> wzmocniłem. Mam nadzieję, że zda egzamin. Miltek fajne, ale słabe. Pierwszy sygnał, folia aluminiowa. Troszeczkę osób już się zrobiło. Dość niewyraźny sygnał, ale w sumie na takim polu chyba będę kopał wszystko. Mamy tutaj linię z pierwszej i drugiej wojny światowej, z tego co słyszałem. To co, kopiemy. Ok, działa. Mamy pierwszą monetkę, prawdopodobnie 5 groszy.
To ma akurat 1000.
Dobrze, że nie spadła. Pięknie. Kolejny sygnał. Może tym razem to nie będzie śmieć. Co prawda kolorowy, ale dalej śmieć. Myślałem, że będzie prościej. Coś małego.
Mamy kolejną monetkę. 2 grosze międzywojenne. 2 grosze 1925. Kolejna dziura. Co prawda sygnał ładny, ale no, tak jak widać, coś takiego, podkładka. Na pewno żelazne. Mamy tutaj kolegę. To już nam pokażę monetki.
Tu jest jedno, coś ci spadło.
Wydaje mi się, że końcóweczka gwozdka.
A, to są normalne to.
Co my tu mamy? Współczesne 50 groszy i krótka przerwa. Mamy kilka ciekawych rzeczy. I to, co jest najlepsze.
Wszyscy będą chodzić z tymi kamerkami?
Łuska. Chyba tak. <laughs> 2 zł 73. Tutaj mamy naszą monetkę.
Dobra.
2 grosze 1925.
Zamontować, nie? Bo wycinać tylko. Bo tak jak tego Popkiewicza oglądam teraz, to on zawsze tam, gdzie coś jest, to kamerą I tak pokazuje, że niby dochodzi dopiero do tego miejsca.
To jest chyba jakaś austriacka moneta? Austriacka.
Dopiero to znajduje. No ale spoko.
Tu jest ładna. Międzywojnie nasza.
Myślę, że dobrze, fajnie opowiada.
Plomba?
Tak.
O, to jest właśnie to, co ja znalazłem.
Międzywojnie, międzywojnie.
20 groszy. Kolejna plomba ołowiana. No, mamy swoją piękną grupę. Stowarzyszenie Historyczno-Eksploracyjne Sądecczyzny. Jest już nas dość dużo. Zmieniamy miejsce.
Nie wyższy o niż 6 metrów. Czym tak jest stary sąd, nie?
Mam nadzieję, że w
I rozpiętości konstrukcyjnej do 6 metrów, nie?
kolejnym miejscu będzie troszeczkę więcej sygnałów. Dobra, no bierzemy się za szukanie. Lecimy. Mamy podobno srebrny sygnał. Już patrzymy.
Mamy sreberko.
Srebrna łyżka.
Jest punca.
No i pięknie. Gratulacje.
Dzięki.
Kolejny sygnał. Sprawdzamy. Działa. Monetka. Już patrzymy, co nam ciekawego siadło.
Oj, ciężko odczytać.
Chyba jakaś tablica.
Szkaplerzyk?
Szkaplerzyk jakiś. Z jedną strony, bo tu jest, z tyłu już nie ma, nie? Czyli jedną stronę jest zbite.
Mhm. Może, kurczę, jakaś zawieszka czy coś? <laughs> Pięknie to wygląda. Ok, pinpointer działa. Kolejny sygnał. Ok, coś mamy. Prawdopodobnie jakaś plomba. Dobrze, że nie spadło. Kolejny sygnał. 47. Odłamek. Bardzo możliwe. Ciężkie. Ewentualnie ołów. Kolejne znalezisko. Już patrzymy.
Chyba będzie halerz.
1906 rocznik.
O, halerz.
Tak. Dwa halerze? To są te Austro-Węgry.
Tak, tak.
Tak, czyli dwa halerze 1906 albo 1900.
Ładnie.
Kolejny dołek, kolejny sygnał.
Bardziej Rzymka obstawię tutaj. To tak się kurwa pięknie się ten fajnie zachowuje, nie? Patrzysz? O nie mów.
No niestety, sygnał ładny. Folia aluminiowa. O, krótka przerwa na picie. Upały w całej Polsce. U nas na szczęście jest wiatr. Mamy 28 stopni, 11 godzina, także bardzo fajnie. No już chyba widzicie. Piękna, duża moneta. Już patrzymy. A raczej medal. Mamy medal. Tylko już chwileczkę przeczyszczę i się włączę. I co by to było?
To jest medal tego, jak ten.
Medal.
Oznaczenie. Oznaczenie.
A wiadomo za co?
Karol...
Trzeba zrobić zdjęcie
I znaleźć.
i znaleźć.
No, czyli pięknie. Mamy medal za odwagę. I kolejny sygnał. Kolejny piękny sygnał. Pani Polonia.
Srebro.
5 zł 33. No, gratulacje. Bardzo ładne. Słyszeliśmy przed chwilą wielki, wielki ryk. <laughs> Także idziemy popatrzeć, co tu jest.
2 grosze.
2 grosze.
Międzywojnia? Międzywojnia.
2 grosze, tak, międzywojna.
Bardzo ładne, nie?
A nie sreberko!
Rocznik.
Pierwszy przed naszą erą.
Mamy tutaj rocznik 27. No to wchodzimy do lasu. Podobno gdzieś dalej jest zgoda, także przeciskamy się i lecimy. Teren nie za fajny. Dość mocno zarośnięty. Tam jest taka dość duża paryja, ale chyba będziemy musieli tam przejść. Kolejny ładny sygnał. Możliwe, że jakiś odłamek, bardzo gruba stal. Ewentualnie może fragment gąsienicy. Wypowiedzcie się w komentarzach. O, jak szybko weszliśmy, tak szybko wyszliśmy. Ilość much końskich, komarów i wszystkiego innego w lesie jest normalnie porażka. No, plus ta gęsta roślinność. Kolejna dziura. Piękny stary gwóźdź. To chyba sobie zatrzymam nawet. Na dzisiaj koniec. Pole zaliczone, kilka ciekawych znajdek. Idziemy teraz na grilla. Piękna okolica. Mam nadzieję, że wiatr nie będzie przeszkadzał za bardzo w oglądaniu. Troszeczkę tego mamy. Także jak dojdziemy, to czas na podsumowanie. Ok. Pakujemy. O, mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Idziemy opróżnić torbę. Zobaczymy, co inni znaleźli. To czas na podsumowania. Dużo złomu, niepotrzebnych rzeczy. Mamy tak kilka medalików. Tutaj mamy coś papieskiego. 2 złote z PRL-u, jagody, złotóweczka, kilka monet przedwojennych. Mamy kolcoka. Do tego mamy łuseczkę.
Kilka współczesnych monet i coś srebrnego. To jest chyba ten fragment właśnie srebrnej łyżeczki. Z ciekawszych znalezisk na pewno 5 zł pani Polonia z 1933. Niestety jej tutaj nie ma. Także to chyba będzie na tyle. Idziemy coś zjeść. No, dojechaliśmy do domu. Mamy wlepy. Pięknie. Stowarzyszenie Historyczno-Eksploracyjne Sądecczyzny. Błyskawica 2018 rok. No nie głupi pomysł. Można by było to tutaj wozić.